Ostatnia noc była okropna. Mieliśmy oberwanie chmury. Była najtrudniejsza z dotychczasowych. To był jeden z najbardziej obfitych opadów, jakich doświadczyłem. Jest zimno, spadała temperatura. To poważna sprawa. Leje jak z cebra, to było straszne okropne. Moje ciało odmawia posłuszeństwa. Zeszła noc była przerażająca. Steven był bardzo skupiony i widziałam, że on też się obawiał. Zrobił wszystko, by podtrzymać ogień I liczę, że mamy za sobą najtrudniejszą część tego wyzwania. Chcę dziś łowić ryby. Wykorzystamy podroby żółwia jako przynętę. Wykorzystamy gałęzie, żeby zastawić pułapkę. Wiem, co chcesz zrobić. Świetny pomysł. Cool. Zupa z żółwia dodała nam sił, ale było jej za mało jak na moje potrzeby. Przeprowadzka na razie nie dała spodziewanych wyników. Musimy znaleźć znacznie więcej jedzenia. Umieścimy siatkę pomiędzy gałęziami.

Tutaj mamy żółwiowe wnętrzności. Umieścimy je w sieci i zanurzymy ją w wodzie. Liczymy, że zwabią ryby. Potrzebujemy jedzenia. Zanurzyliśmy sieć. Alison weszła do stawu, a ja obserwowałem ryby z brzegu. Czekaliśmy, aż wpłyną do sieci. Dwie po prawej. Trzy. Niczego nie widzę w tej wodzie. To nie będzie proste. Nigdy nie jest. Nie ma darmochy. Nic nie widzę. O, ryba. Zainteresowała się siecią. Nie ruszaj się. To trudne. Zaczynałam się trząść, a najdrobniejszy ruch mógł odstraszyć ryby. Byłam tym już zirytowana. Nie? Unoś, ale ciężkie. Nic nie ma. Nie ma? Nie. Nie wiem, czy to coś da. Zaczynało się zmieszkać. Wracamy? Tak. Spróbowaliśmy. To był dobry pomysł, ale nie sprawdził się. Musieliśmy coś zmienić. Robi się bardzo ciemno. Tobie też jest tak zimno? Mm -hmm. Też marznę. Najpierw lało, a teraz zrobiło się zimno. Byłem na Alasce i w Luizjanie w grudniu. Zamarzam. Nie mogę przestać się trząść. Ale ziom. Dosłownie zamarzam. To najzimniejsza noc jak do tej pory. Zamarzam. Noc była okropna. Zimna. Chłód jest nie do zniesienia. To trudne dni. Jestem na skraju wytrzymałości psychicznej i fizycznej. Od przenosin borykamy się z coraz trudniejszymi wyzwaniami. Głód sprawił, że było mi coraz zimniej. Chcę znowu być sobą. Wiem. Bardzo potrzebowaliśmy białka, zwłaszcza na podróż do punktu odbioru. Coś wymyślę i zdobędę pożywienie. Próbuję coś wymyślić. Żółwia zjedliśmy kilka dni temu, a nie dał nam zbyt wiele białka. Naszym źródłem pożywienia miał być staw i ryby, ale sieć zawiodła oczekiwania. Postanowiłem wykorzystać procę. Chciałem ciskać nią strzały, by z brzegu upolować rybę. To mój cel na dziś. Nie próbowałem wcześniej czegoś podobnego, ale to możliwe. Zacząłem od zrobienia strzały. Opale ostrze w ogniu wyraziła z jak największą siłą. Będę strzelał w ten sposób. Jestem bardzo głodna. Potrzebujemy jednego pełnego posiłku, który da nam siłę, byśmy dotrwali do końca. Mamy na to szansę. Tam widzę rybę. No dalej. Strzała do mnie wraca, niewielu ludzi to potrafi. Jestem pod wrażeniem wytrwałości Stevena. Jeśli upoluję rybę, to będzie niezwykłe. Pożywienie może uczynić cuda z moim ciałem i umysłem. Jestem słaba i zmęczona, jakbym przebiegła maraton. Moje ciało daje z siebie wszystko. Jestem bardzo głodna. Czemu łowienie zajmuje tyle czasu? A niech to wracaj.